Czcigodny księże proboszczu i wy, kochani bracia i siostry w Chrystusie Panu. Wniebowzięta. Myślałem długo, cóż powiedzieć w tym dniu, kiedy stajemy wobec tak wielkiej, radosnej tajemnicy. Możemy sobie wyobrażać, jak to wtedy było. Możemy sobie wyobrażać, co wtedy dokonywało się, moi drodzy, tam właśnie w tym miejscu. Tam, kiedy Matka Boża zasnęła i kiedy ten moment przeniesienia jej, jej ciała do nieba, zabrana bowiem z duszą i ciałem. Odszukałem przepiękny opis wniebowzięcia Najświętszej Marii Panny według objawień Marii Valtorty. Jest to Włoszka mistyczka. Obecnie trwa proces beatyfikacyjny. Przytoczę tylko kilka zdań. Pan Jezus tej mistyczce pozwolił zobaczyć różne rzeczy z Ewangelii, a które nie zostały w sposób może opisane. Nie jest to Ewangelia. Dzisiaj trwa proces beatyfikacyjny Marii Valtorty. Tam jest wiele spisanych ksiąg tego, co ta kobieta miała w widzeniach. I miała widzenie wniebowzięcia. Ile dni minęło, trudno to ustalić w sposób pewny, pisze Maria Valtorta. Gdyby próbować określić według kwiatów tworzących wieniec wokół martwego ciała, można by rzec, że upłynęło kilka godzin. Sądząc jednak po zwiędłych liściach gałązek oliwnych, na których złożono świeże kwiaty oraz po zwiędłych kwiatach położonych jak relikwie na pokrywie skrzyni, można sądzić, że minęły już dni. Jednak ciało Maryi jest takie, jakby dopiero co oddała ducha, żadnego znaku śmierci na jej twarzy, ani na małych dłoniach, żadnego nieprzyjemnego zapachu w izbie. A nawet unosi się tu przyjemna woń, którą trudno określić. To jakby mieszanina kadzidła, zapachu lilii, róż, konwalii albo górskich traw. Jan, który czuwa, nie wiadomo od ilu już dni, zasypia, pokonany przez znużenie. Siedzi wciąż na taborecie, oparty plecami o ścianę, obok wychodzących na taras otwartych drzwi. Światło lampy, która stoi na podłodze, oświetla go od dołu. Pozwala to dostrzec jego twarz zmęczoną i bardzo bladą.
Tylko oczy są zaczerwienione od łez. To już chyba świt, bo w słabym brzasku staje się widoczny dla oka taras oraz oliwki otaczające dom. Światło staje się coraz silniejsze. Wchodząc przez drzwi sprawia, że w pomieszczeniu widać wyraźnie nawet sprzęt oddalony od lampy. Nagle izbę zalewa potężne światło. Światło srebrzyste z odcieniem błękitu, fosforyzujące. Wciąż wzrasta i przewyższa już światło jutrzenki i lampy. Jest to światło podobne do blasku, jaki napełniał grotę betlejemską w chwili boskich narodzin. W tej rajskiej światłości ukazują się postacie aniołów. Są światłością jeszcze wspanialszą od tak już potężnej pierwszej jasności. Jak wtedy, gdy aniołowie ukazali się pasterzom, tak i teraz tańczą iskry o wszelkich barwach, wydobywające się z delikatnie poruszających się skrzydeł. Słychać ich szelest, harmonijny, słodki, jak brzmienie harfy. Anielskie postacie tworzą wieniec wokół posłania, pochylają się nad nim, podnoszą nieruchome ciało i silniej poruszają skrzydłami, co wzmacnia istniejący już przedtem dźwięk. Przez szczelinę, która w cudowny sposób otwarła się w dachu, tak jak dzięki cudowi otwarł się grób Jezusa, odchodzą, unosząc ze sobą ciało swojej królowej. Jest to ciało najświętsze, to prawda, jednak nie doznało jeszcze uwielbienia i wciąż podlega prawom materii. Od tego poddania wolny był Chrystus, kiedy zmartwychwstał z ciałem uwielbionym. Dźwięk wywoływany poruszeniem skrzydeł anielskich wzrasta i jest teraz potężny jak głos organów. Kochani bracia i siostry, chciałem przytoczyć wizję tej mistyczki z Włoch. Oddana w sposób przepiękny. Co mógł czuć Jan czuwający obok? Co mógłby czuć człowiek, każdy będący w tamtej chwili obok niej, widząc, jak aniołowie unoszą jej ciało? Radość i smutek, bo przecież odchodzi.
I płakał Jan, zapewne widząc ten obraz, bo myślał, że to rozstanie, ale ona nie rozstała się z nami. Pozostała do końca i wciąż będzie, kochani bracia i siostry, przychodzić do nas, do nas, ilekroć będziesz prosić, przyjdź Maryjo, bo u mnie potrzeba miłości. Ona przyjdzie i przyjdzie. Jak w Ewangelii o nawiedzeniu świętej Elżbiety jest jedno słowo, które wciąż mnie uderza. Udała się z pośpiechem. Maryja poszła z pośpiechem. Szybko poszła. Ona się nie zastanawiała, że trzeba pomóc. Więc cię proszę, nie zastanawiaj się, że komuś trzeba pomóc, czy to się opłaca. Nie rób przeliczeń, żadnej kalkulacji. Idź i prędko idź, by pomóc temu, który dzisiaj może jest bardzo blisko ciebie, bo jego życie traci sens, bo jego życie jest takie puste, wydawać by się zwyczajne, a jednak coś dzieje się w tym człowieku. Z dnia na dzień coś w nim gaśnie, by tych ludzi odszukać i odnaleźć. Nie odchodźcie, kochani bracia i siostry, dlatego więc Matka Najświętsza mówi nam, idźcie też prędko, a ona przyjdzie tam, gdzie jest smutek, gdzie jest cierpienie, gdzie jest ból i ona weźmie twoje ręce. I twoje ręce będą jej rękoma. Mogę wam powiedzieć całym świadectwem mojego życia, ileż to razy doświadczyłem, kiedy mówię: Maryjo, dotknij i ulecz, wstaw się, Maryjo, może Ty nie możesz, ale powiedz Jezusowi, by ten ktoś odzyskał na nowo nadzieję, by mógł żyć. Kochani bracia i siostry, wciąż wracam do Neapolu te dwadzieścia ponad lat temu, kiedy, kiedy ta opętana Neapolitanka wołała w języku polskim: Perfekcyjnie po polsku, z nienawiścią wobec Maryi. Nigdy nie uczyła się języka polskiego. Ale wtedy wiedziałem, że zły duch jej tak nie cierpi i tak będzie walczył wciąż przeciwko niej. Wołałem wtedy: Maryjo, Matko moja, przyjdź, weź moje ręce, niech będą Twoimi. I oto wtedy nigdy już, ale nigdy nie zapomnę tamtego wołania po polsku: ona tu idzie, ona tu idzie. I przyszła i uwolniła tę kobietę. Tak, kochani bracia i siostry, bo jak ona przyjdzie, to stajesz się wolny. I tylko taką wolność ona tobie przynosi. Chcę mówić o tym wolności człowieka dzisiaj, aby każdy mógł sobie uświadomić, że przecież nic się nie powinno tak liczyć, jak to, czy ja w moim sercu jestem wolny. Moja wolność oznacza, że nie pozwolę i w żaden sposób nie nikomu nie dam prawa, by zawładnął moim sercem, bo serce jest jej i te serca dzisiaj. Tak proszę, abyście ofiarowali Matce Najświętszej. Te serca dziś konsekrowali jej na nowo, tu dzisiaj, w to święto, w niebowziętej, aby każde święto taką konsekracją było. Ona w każde swe święto idzie do czyśćca. Matka Najświętsza wyprowadza stamtąd tych, którzy odeszli, i błagam dzisiaj, Maryjo, zaprowadź wszystkich tych, którzy odeszli tu z tego miejsca i spoczywają w tej ziemi, tu w Chociulach. Zaprowadź ich wszystkich do Jezusa. Kochani bracia i siostry, tak bardzo dzisiaj chcemy wyrazić wdzięczność Matce Bożej, tak jak czynił to święty Jan Paweł drugi, święty Ojciec Charbel. Razem tu w tych relikwiach. Obydwaj wpatrzeni w niebo, ale obydwaj trzymający Maryję za ręce. To ona ich poprowadziła do tego szczęścia. Razem dzisiaj ci święci stają przed nią w niebie i dzisiaj uwielbiają ją, a ona się uśmiecha i mówi: synowie moi. A ona mówi: tak musimy czynić wszystko, żeby te moje inne dzieci, które jeszcze idą po tym ziemskim padole, żeby one wszystkie tutaj przyszły. I oni wciąż błagają Jezusa. Panie, wyciągnij rękę nad każdym. I dzisiaj Chrystus wyciąga, bo Matka Boża prosi, wniebowzięta Królowa. Tak prosi, przychodzi bowiem. Dzisiaj, dzisiaj o poranku udałem się do Świebodzina, by odwiedzić w Świebodzinie chore małżeństwo. Pięćdziesiąt lat po ślubie. Nie wiedzieli, że przyjdzie ksiądz. Jeszcze spali. Zadzwoniłem, zdziwieni, co ksiądz tu robi. Ktoś mi powiedział, że on jest ciężko chory po wylewie. Zatem wyszli zdziwieni, ona, żona, wprowadziła mnie do domu, a on po wylewie w łóżku. Szczęśliwy dziś wniebowzięcie Matki Bożej. Wiem, mówi, kiwając głową, bo nic już powiedzieć nie może. Pobłogosławiłem, ale żona mówi dalej: nie wiedzieliśmy o przyjściu księdza. My jesteśmy pięćdziesiąt lat po ślubie. Proszę księdza, przez trzydzieści lat codziennie w uroczystość wniebowzięcia Matki Bożej jechaliśmy zawsze do Rokitna i tam razem z mężem uczestniczyliśmy, wielbiąc Matkę Najświętszą. Rok temu byliśmy w Rokitnie. To był trzydziesty raz. Kilka dni później był, przyszła choroba męża i już z łóżka nie może się podnieść. Nie pojechaliśmy dzisiaj. A ja im mówię, ale Matka Boża Przyszła do was. Staję przed wami, ja, ksiądz, misjonarz całej Europy, ja, który tak często całuję grób Jana Pawła, przychodzę, by wam powiedzieć, że kocham was. To nic, że nie możesz już pójść. To nic, że jesteś może słaby, umęczony życiem. Może nie masz środków, by pojechać tam, do tego szczególnego miejsca. Wiedz jednak, że twoja wiara sprawia, że ona przychodzi do ciebie i będzie zawsze, bo jest taką matką. Matka, która kocha, ale szatan będzie zawsze nienawidził jej za tę właśnie miłość. I będą czynić wszystko, aby tę miłość zagłuszyć. Nie uczynią i nie będą mogli tego uczynić. Nawet gdyby organizowali wielkie manifestacje, z bólem kończę to słowo. Tu u was, gdzie tyle modlitwy, gdzie tyle błagania do Matki naszej z różańcem w dłoniach pompejańskiej, do was w Chociulach mówię, módlcie się, czyńcie ekspiację za to, co dzieje się w świecie. Dzisiaj bowiem otrzymałem krótką informację na mailu z Rzymu, z Watykanu. Pisze kardynał Burke w Bostonie w Stanach Zjednoczonych. Dzisiaj urządzili za zgodą władz miasta wielką czarną mszę, podczas której oficjalnie wszyscy za zgodą wyznawcy szatana będą rzucać bluźnierstwami wobec Matki Najświętszej. Za zgodą władz miasta. Ten wielki rytuał szatański. W takim świecie żyjemy, ale ona zwycięża. Kardynał prosi, ekspiację czyńcie przez pięćdziesiąt cztery dni, odmawiając różaniec. Błagamy Cię, Maryjo, my wszyscy jesteśmy Twoimi dziećmi. O Królowo Wniebowzięta, weź nas, chroń nas i nie pozwól, nie pozwól, byśmy zginęli. Amen.